Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczysz, jak uruchamiam pompę ciepła, co sprawdzam w pierwszym uruchomieniu oraz jak wygląda cały proces. Więc na początku, żeby trochę wstępu zrobić i żebyśmy się doinformowali, co tu się znajduje i jak wygląda właśnie też schemat hydrauliczny pompy ciepła. Jednostka wewnętrzna, rurkami idziemy do jednostki zewnętrznej oraz przewodami. Z nami jest zbiornik na ciepłą wodę użytkową, z drugiej strony zbiornik buforowy i pompa ciepła od dołu znajduje się zawór trójdrożny, który steruje, czy ma grzać zbiornik buforowy, czy ma grzać zbiornik na ciepłą wodę użytkową. Następnie właśnie rozgałęziamy się na zbiornik buforowy lub na ciepłą wodę użytkową i wracamy przez separator zanieczyszczeń do pompy ciepła, do jednostki wewnętrznej i do wymiennika. I tu w zbiorniku na ciepłą wodę użytkową mamy właśnie odpowietrznik, gdzie łatwo odpowietrzymy właśnie nasz układ oraz mamy ciepłą i zimną wodę tam na samym dole do ciepłej wody użytkowej. Zbiornik buforowy w tym przypadku jest instalacja kaloryferowa, czyli wystarczy nam jedna pompka i na cały budynek. Dodatkowo jedna pompka, budynek jest stosunkowo nieduży, więc bez problemu taka pompka wystarczy. Mamy również dopuszczanie i dzisiaj to będzie istotne, ponieważ będziemy właśnie dopuszczać wody do układu gdzieś około od 1,8, 2 bary i zobaczymy, odpowietrzymy cały układ i zobaczymy, jakie są przepływy, jak pompa funkcjonuje. Więc przy uruchomieniu ważna sprawa, wcześniej już została pompa ciepła załączona, tak żeby sprężarka mogła się i olej wygrzewać, więc to już mamy za sobą. Teraz możemy przejść do napełnienia układu, bo wszystkie śrubunki, wszystkie możliwe miejsca zostały już uszczelnione, wszystkie zaworki też zakręcone. I tu warto też wspomnieć, najpierw sprawdzam właśnie kotłownię. Czy jak zaleję kotłownię wodą, to właśnie nie będzie jakichś wycieków. Więc najpierw zakręcam sobie wszystkie zaworki od domu i sprawdzam, czy kotłownia tu jest szczelna. Mamy nasz barometr i możemy sprawdzać ciśnienie i dopuszczamy ciśnienie. Są też odpowietrzniki, więc na odpowietrznikach będzie słychać, czy układ jest napełniony, czy nie.
Ok, czyli manometr nam się dźwiga, czyli do instalacji dopuszczamy wody. Jednocześnie warto wspomnieć, właśnie tu na samej górze jest odpowietrznik, który trzeba odkręcić i tędy sobie powietrze ucieka, czyli dopuszczamy wody do układu. Tak samo na wężownicy zakładam odpowietrznik, tak żeby w dosyć prosty sposób właśnie odpowietrzyć wężownicę. Tak samo na zbiorniku buforowym jest odpowietrznik, który syczy i którym właśnie te powietrze nam się wydostaje. Ok, kotłownia napełniona, układ zostawiony na dwóch barach, prawdopodobnie jeszcze coś odpowietrzymy z rur, więc dlatego troszkę wyższe ciśnienie. Teraz zobaczę sobie wszystkie połączenia, śrubunki, szczególnie zawory, czy coś cieknie, czy nie. Posprawdzam, czy mamy faktycznie szczelność. Skoro kotłownia zalana, ciśnienie się utrzymuje i nigdzie faktycznie nie widać wycieków, posprawdzałem sobie pod zbiornikami i właśnie śrubunki, szczególnie śrubunki, czy miejsca dokręceń, tam gdzie są pakułowane te wszystkie miejsca, gdzie są ze sobą łączone, to nigdzie na razie nie widać wycieków. Jeszcze też to trzeba trochę poczekać i zobaczyć w czasie, czy faktycznie nic się nie będzie działo z instalacją. Natomiast teraz możemy sobie odpowietrzyć właśnie i wężownicę jeszcze, i połączenie rur pomiędzy zbiornikiem a jednostką wewnętrzną i dopiero wtedy będę odpalał całą górę, czyli kaloryfery. Wtedy też pójdziemy i odpowietrzymy właśnie każdy kaloryfer z kluczykiem i zobaczymy, czy jest instalacja napełniona. Wtedy puszczę pompę obiegową na kaloryfery i odpowietrzymy jeszcze od kaloryfery. No okej, to wchodzimy w menu serwisowe jednostki wewnętrznej i puścimy sobie pompę na zbiornik na ciepłą wodę oraz na bufor oraz na ciepłą wodę. Jednocześnie w tym miejscu warto wspomnieć, że zawór trójdrożny nie jest oryginalny z Panasonica i elektrycznie troszkę inaczej go trzeba podłączyć niż standardowy zawór trójdrożny. Trzeba sprawdzić schemat elektryczny, jak ma być podłączony właśnie ten zawór. Więc sprawdzimy sobie właśnie siłowniki, sprawdzimy pompę, załączymy, sprawdzimy, jaki jest przepływ od razu, mamy taką informację. O właśnie, i słychać, jak jest zapowietrzona i słyszymy, jak właśnie odpowietrznik działa. Więc odpowietrzymy sobie jeszcze właśnie układ.
Ok, czyli mamy 40 litrów na minutę i sprawdzimy sobie, zamknę zawór na przykład od zbiornika buforowego i sprawdzę, czy jest przepływ, czy nie. W ten sposób sprawdzę, czy siłownik zaworu trójdrożnego jest dobrze podłączony. Więc w standardzie jest załączone nagrzanie, to dlatego jak zamknę, no i ok. Czyli mamy zawór trójdrożny dobrze podłączony, bo jak zamknę zawór z bufora, to nie mamy przepływu. Ten przepływ się zmienia, więc jest ok. I jak zamknę teraz zawór od ciepłej wody użytkowej, od wężownicy, to przepływ nie powinien się zmienić. Ok. I teraz sprawdzimy właśnie w drugą stronę, czyli mamy zawór trójdrożny, damy na zbiornik, zawór się przełącza. I teraz w drugą stronę odpowietrzamy właśnie wężownicę i jak zamknę zawór na wężownicy, to powinien przepływ zmaleć lub całkowicie go nie być. Więc jest ok, zawór trójdrożny jest podłączony. Jednocześnie odpowietrzamy sobie właśnie wężownicę i sprawdzamy, jakie są przepływy. Podłączenie zaworu trójdrożnego odbywa się przez podłączenie pod właśnie albo open, albo close. Tu jest napięcie albo go nie ma, więc musimy właśnie sprawdzić, jak jest podłączony. Natomiast niebieski i brązowy pod stałą fazę i pod neutralny. Więc czarny to jest sterujący i czasami tu jest napięcie, czasami nie ma. Układ mamy odpowietrzony, jednocześnie w tym momencie spisuję sobie wartości, ile litrów na minutę właśnie przez albo wężownicę, albo zbiornik buforowy przepływa, więc około 40 litrów na minutę i na wężownicy, i na zbiorniku buforowym, więc to jest fajny wynik i to do protokołu wpisuję. Więc jeżeli kotłownię mam już odpowietrzoną, sprawdzone, czy nic nie cieknie, no to co? Lecimy dalej, czyli jedna osoba zostanie tu w kotłowni i będzie dopuszczać wody do układu i pilnować tego ciśnienia. Natomiast druga właśnie idzie, odpowietrza kaloryfery i jednocześnie dopuszczamy wody i właśnie odpowietrzamy kaloryfery. Następnie właśnie odpuścimy pompkę, żeby nam jeszcze wymusiła obieg i sprawdzimy sobie, czy coś tam cieknie, nie cieknie, co się dzieje. No okej, czyli jesteśmy przy kaloryferach, odpowietrzamy, kluczyk, ważna rzecz, i odpowietrzamy, odkręcamy odpowietrznik i odpowietrzamy. Szmatka, żebyśmy nie polali na podłogę.
No i czekamy, aż poleci woda. No okej, czyli jesteśmy teraz na piętrze i każdy grzejnik tak właśnie odpowietrzamy, a właśnie druga osoba pilnuje, żeby te ciśnienie było około 2 bar. Układ odpowietrzony, więc załączymy pompę obiegową, wymusimy obieg wody w układzie i jeszcze te pęcherzyki powietrza, co tam są, w rurkach w instalacji właśnie przez odpowietrznik na zbiorniku buforowym, wszystko to powinno wylecieć. Czyli co? Załączamy pompę obiegową, która idzie właśnie ze zbiornika buforowego i na całą instalację. Tutaj sprawdzimy sobie, na jakim biegu ona pracuje teraz na auto, to włączymy sobie ją na maksymalny przepływ. Tutaj jest oznaczenie S3 i wyciągamy całe te powietrze z instalacji jeszcze. Ok, mamy to. Instalacja odpowietrzona i kotłownia, i góra, więc możemy przejść do uruchamiania pompy ciepła. Na początek sobie uruchomimy ją w trybie ciepłej wody użytkowej, następnie uruchomimy zbiornik buforowy oraz ogrzewanie domu. Podgrzejemy zbiornik na ciepłą wodę użytkową, sprawdzimy sobie COP, następnie ustawimy krzywą grzewczą do pompy ciepła, parametry sprawdzimy i przejdziemy przez całą konfigurację, wypełnimy protokół uruchamienia i pożegnamy się z inwestorem, życząc udanej pracy pompy ciepła. Ok, odpalmy sobie teraz na zbiornik buforowy pompę ciepła i zobaczymy właśnie, jak grzeje. Ok, w tym miejscu właśnie w sprawdzeniu systemu sprężarka mamy możliwość sprawdzenia właśnie z jaką częstotliwością pracuje i na razie się sprężarka rozkręca, więc będzie to rosło. Jednocześnie możemy sprawdzić sobie właśnie uzyski tak zwane COP i to jest w monit poboru energii obecnie i mamy na razie jest nasze COP na 0,8. Za chwileczkę jak pompa się rozkręci, to te COP będzie dużo, dużo wyższe. Pompa sprawdzona na ciepłą wodę użytkową. Teraz przeanalizujmy sobie, jaka jest krzywa grzewcza i według tych danych, które już mam od inwestora, czyli jaka maksymalna temperatura na wyjściu przy minusowej temperaturze ma być, tak właśnie ustawmy krzywą grzewczą. Więc wchodzimy w menu, wchodzimy w ustawienia instalatora i z ustawienia działania dajemy właśnie grzanie. Tu jest nastawa temperatury zasilania grzania i mamy krzywa. I mamy tak, w standardzie pompa jest ustawiona w ten sposób, że jest 55 stopni przy minus 5 stopniach, a przy plus 15 stopniach na zewnątrz jest 35 stopni właśnie na instalacji. Więc tą krzywą zmieniamy w taki sposób, że inwestor wspomniał, że on przy gdzieś około minus 10 stopniach miał około 45 stopni Na zasilaniu pompy ciepła. Następna wartość, jaka jest, to że przy właśnie 15 stopniach na zewnątrz miał około 30 stopni właśnie na zasilaniu. Więc jak właśnie sezon grzewczy kończył, no to na tym wyjściu gdzieś taką temperaturę miał. Zatwierdzamy i w ten sposób będziemy też mogli zmieniać krzywą grzewczą. Pompa ciepła już jest skonfigurowana, podłączona do Smart Clouda, do strony internetowej. Jest też podpięty serwis cloud, więc ja zdalnie będę mógł wejść na pompę ciepła i tą krzywą grzewczą jakby co zmienić. Parę rzeczy jest jeszcze właśnie do sprawdzenia, czyli delta T, tu zostawiamy 5 stopni. Kolejna rzecz to jest właśnie zbiornik i co możemy zrobić, to możemy sobie pozmieniać właśnie czasy załączania ciepłej wody użytkowej lub bufora. Kolejna rzecz, taka dosyć istotna, to kiedy ten zbiornik na ciepłą wodę ma się z powrotem załączać, czyli ustawiamy sobie właśnie w podstawowym menu i na jakim poziomie ciepła woda ma być utrzymywana. Natomiast jest coś takiego jak właśnie ta różnica, którą możemy ustawić, czyli w standardzie jest to 8 stopni, czyli mamy ustawioną temperaturę na zbiorniku 50 stopni, to pompa ciepła znowu załączy się przy właśnie minus 8 stopni, w tym przypadku 42 stopni. I właśnie ta wartość jest możliwa do zmiany, czyli jeżeli teraz przykładowo w domu mieszkańcy, każdy jeden po drugim idą się właśnie kąpać, to prawdopodobnie ta różnica będzie musiała być mniejsza, żeby ten zbiornik szybciej się nagrzewał, szybciej się załączał i ta wartość jest do przetestowania. W tym przypadku są dwie osoby, jest 200-litrowy zbiornik, spokojnie ta wartość wystarczy. Więc tutaj to zostawiam i lecimy dalej. W pompie ciepła jest ustawiona standardowo dezynfekcja termiczna, czyli tak zwana Legionella i możliwość jest tu kilka. W standardzie jest ustawiony właśnie poniedziałek, że ma się wygrzewać zbiornik o godzinie 12 i temperatura 65 stopni i jeszcze jest czas 10 minut. Więc jeżeli nie bylibyśmy w stanie wyciągnąć całej wody ze zbiornika w ciągu jednego dnia, to faktycznie takie coś się przydaje i żeby to robić codziennie. Głównie to jest właśnie w szpitalach, ale to nie ma znaczenia. Ważne, żeby właśnie tą wodę zużywać. I w tym przypadku inwestor może mieć taką potrzebę, żeby to właśnie raz na tydzień przegrzać taki zbiornik, żebyśmy się ewentualnych tych bakterii pozbyli, ponieważ są dwie osoby, jest dosyć spory zbiornik, więc może się to przydać. Ok, mamy to, pompa ciepła właśnie pracuje, grzejemy zbiornik na ciepłą wodę użytkową, na dworze jest ciepło, więc Sprężarka i pompa ciepła pracują dosyć cicho. W innym filmie właśnie zobaczysz, jak to wygląda przy minusowych temperaturach, więc za dzisiejszy filmik Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca. Dzięki, zostawcie komentarz, lajka. Jeżeli oglądacie nas na YouTubie, to właśnie komentarz, subskrypcję. Pomoże nam to rozwijać dalej właśnie ten kanał. Do zobaczenia. Cześć!